No jedziemy do cyrku, nie wiem, czy nas puszczą.
Dlaczego mają nie wpuścić, jak tutaj
<laughs>
Pod sam cyrk pojedziemy.
szefowa...
Co myślisz, że my
Sami zrobimy dobry cyrk.
główne gwiazdy będziemy po prostu zaraz.
Dokładnie, zamiast patrzeć się na spektakl.
A to jest niby taki nowoczesny cyrk, bo bez zwierząt. Tak, żeby nie męczyć zwierząt. Teraz jest taka dobra tendencja, bo kiedyś tam nosem bili niedźwiedzia po nosie albo gorące żelazo go wpuszczali, żeby tańczył, nogi podnosił. To, to teraz
A nie nic nogi podnosi? A, żeby pokazał ciurka.
niedźwiedź?
No, bo jak nogi podniósł, to wylecił ciurek i kobiety patrzyli się.
Nie pamiętam, jak oni go uczyli, żeby na rowerze
Który dłuższy.
Tak, patrz mężu, też byś mógł mieć taki.
tylko jeździł.
<laughs>
Najpierw ja, nag ja nagram.
No, nagrywa się, Krzysiek, droga, tu się nagrywa to.
A gdzie przewód? Nie ma.
Albo tu zaraz już wysiadamy, to tak na krótko nie podłączam, bo może zapytamy, czy w środku coś nagrać.
I panowie, nie uważa uważajcie na niedźwiedziów, bo mają duże siurki.
To nie panowie, to kobiety niech uważają.
A.
Bo jak wsadzi z tyłu, to wyjdzie przodem, górą.
<laughs>
Wiesz, podobno niedźwiedź jak ma chcicę, to nie patrzy.
Tak jak, je, tak jak jedna kobieta rodziła i mówi tak. Męż, mę, mąż, a co masz?
Najpierw wykorzysta, a potem zje.
To masz. A ten mówi, jak chciał, to masz.
Nie, to inaczej. Krzysztof, to było tak. Zachodzi mąż z żoną do ginekologa. No i z U S G. Mówi, będzie syn.
No.
I mąż mówi, to masz, to masz. A żona się pyta, czemu masz? Nie chciałaś w dupę, to teraz masz, to masz.
<laughs>
<laughs>
No, czasem tak bywa, że dziecko potem się dowiaduje, że w sumie powstało z przypadku. <laughs> Trochę, jak można powiedzieć.
Dawaj, szukaj. Aj, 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 aj.
No.
Wjeżdżaj centralnie do cyrku, to nas to przypuszczą tutaj.
Aj, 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 aj. Aha. Weź wiedź.
O, tu pan idzie elegancko ubrany.
No. Pr. Powiedz, że bilety mam idź.
Prr. No.
Dziękuję.
Proszę. dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Tak, tak, B dziewiętnaście, B dwadzieścia, B dwadzieścia jeden. To są dla was bilety, kochani.
Dobra, dzięki.
To są dla was kościółki.
Idź, ja sobie jeszcze zapalę.
Dobra, dobra, dobra. Tutaj stawiamy, czy? A, to czekaj, i, a które my mamy? Krzysiek, ja tam mam usiąść, czy?
To idź tam tędy.
Tamtędy, dobra, już się wymijam z panem.
No.
Panie Krzysztofie.
A dziękuję.
Woda?
Woda, woda, woda. No. Nie słyszę.
Brawo, Krzysiek.
A co to jest?
Popcorn.
Pola.
Ja to... A jakaś fanta czy coś takiego dla mnie? Kubuś, Kubuś. Jakiś pomarańczowy, jabłkowy.
To może i dla mnie pan ten.
To dla Krzyśka też niech Kubuś będzie zamiast coli. No. A to on się nie obrazi za Kubusia jeszcze.
Proszę. Proszę.
Dobra, dzięki.
A gdzie mój ten?
Tu jeszcze lat waszego tego.
Tutaj. No, już zabieram.
dwadzieścia jeden, a dwadzieścia dziewięć. Kto to wystawił?
A gdzie ten jest?
Poszedł za papierosa jeszcze zapali, zaraz wróci.
Pismo, no nie wiem.
Szanowni Państwo, prosimy o zajmowanie miejsca.
Masz, am.
Za cztery minuty rozpoczynamy nasze przedstawienie. Za cztery minuty planowo rozpoczynamy nasz program.
O!
Pani nie ma loży, przepraszam bardzo.
Ci bawić?
No. Może dostaniesz jakiegoś balona na koniec jeszcze.
Co?
Można kupić pewnie. O, widzisz, państwo trzymają, czyli, czyli do kupienia są. Mhm.
A przepraszam bardzo panią, te balony to do kupienia? A po ile balonik?
dwadzieścia złotych.
A pokażę panią bliżej.
Tak trudno.
Oni, one,
O, potem obejrzysz po przedstawieniu, Krzysiek, bliżej.
oni wszystkie jednakowe?
Nie, no widzisz, że różne, no. Niebieski zajączek, o, myszka Miki, piesek jakiś, lew, lew.
A piesek jest?
A piesek jest jakiś? Jest piesek, o tu z serduszkiem. Piesek.
Piesek, hał, hał.
To przemyśl temat i potem kupimy.
Dobra.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy nasz program.
Mhm.
Panie, Panowie, Szanowni Państwo, witamy Państwa bardzo serdecznie w naszym cyrku, w Cyrku Astoria. Witamy i zapraszamy w daleką podróż kosmiczną na spotkanie z gwiazdami. A tymi gwiazdami są nasi artyści, artyści Cyrku Astoria. A więc rozpoczynając, życzymy Państwu miłej, wspaniałej zabawy. Dyrekcji cyrku oraz artystów.
Witam.
Witamy Pana. Duże brawa, proszę Państwa. Oto nasz gość specjalny dzisiaj, a my już szykujemy arenę do następnych prezentacji.
Brawo!
<laughs>
Spadnie zaraz. Zobacz.
A, tam spadnie, co ty, Krzysiek?
A zobacz.
<laughs> To łapać ją musimy wtedy, jak będzie spadać.
Słuchaj, nie patrz się tam, co ona ma.
<laughs>
Bo Tomasza ma.
Co, ubrana jest?
A gdzie ubrana? Ona przezroczysta.
Ja mam swoją kobietę.
Przeźroczysta?
Tak.
<laughs>
Razem z nią?
Za wysoko trochę. Ja, ja bym nie chciał.
Ale z nią?
A z nią, ale na ziemi.
Czy w górze ona na ziemi, tak?
No tak.
Pięknie! Brawo!
Ja to nie mogę na to patrzeć, bo aż mnie boli od samego patrzenia.
Uwaga!
Nie spadło.
Brawo! Poszedł, brawo! I mamy to, brawo! Proszę Państwa, Roberto! Ale to jeszcze nie koniec, drodzy Państwo. Wystąpił duet Robson!
Brawo! Brawo jeszcze raz dla pani.
Atrakcja cyrku Astoria! Niewątpliwie atrakcja. Dziękujemy pięknie. Duet Robson! Brawo! Robson. Aha!
Żeby tak lepiej, bo mniej.
No nie, nie wytrzymam. Wyjdę z siebie.
Z Ukrainy. Brawo! Maria Butryn z Ukrainy.
Tu, tu, tutaj, tutaj pana, pana, tak. Zapraszam pana.
Idź, Daśko!
Dookoła, na środeczek.
Będzie grać.
O, świetnie. O, może panią poproszę? Ale proszę, nie będzie, bo nie będzie bolało.
Krzyku, idź!
Nie będzie bolało.
Idź!
Super, nóżka jedna do góry, druga do góry.
Nie podrywaj tylko.
Super, stańcie sobie tutaj.
Halo?
Świetnie. Jeszcze może kogoś poproszę.
Halo, nie podrywaj, żeby on pani nie podrywał.
Oparara. O, tutaj pana poproszę. Śmiało, szybciuteńko. Opara. O, i panią zapraszam. Nie będzie bolało. Obiecuję. Super. O. I świetnie. Słuchajcie, to jest casting.
Oj, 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 masz, masz parę.
Jeżeli oni się nie sprawdzą, to ja wybiorę następnych. A teraz pięknie się kłaniamy. I brawa dla naszych przyszłych muzykantów. Cześć. Jak masz? Adam? Chodź, Adamie, tutaj. Tu będzie twoje miejsce w naszej... O, Adam, ale z tą fryzurą to ty nie zrobisz kariery w tej orkiestrze. Pod kosiarkę, poczekaj, ja mam coś dla ciebie. O. O. Super. I teraz patrzcie uważnie.
Czerwonowłosy.
Ty również patrz, bo ty będziesz grał w naszej orkiestrze na bębnie.
Michał, Michał Wiśniewski.
Grałeś kiedyś na bębnie? A bęben masz. A widzisz. Trzymaj bęben, trzymaj pałki. Na trzy cztery robimy próbę, zobaczymy, jak sobie poradzisz. Gotowy? To uwaga, trzy, cztery, start. Super. I tutaj stoisz i czekasz. Cześć. Jak masz na imię? Tatiana. Chodź. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. A i tak dalej. Gotowy? To uwaga, trzy, cztery, start. La la la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. Super. No to co? Orkiestra gra. Gwiazdy chyba tylko. Pięknie. A teraz łapiemy się wszyscy za ręce. Odwracamy się do publiczności i pięknie się kłaniamy.
I duże brawa dla orkiestry!
Brawo!
I dla dyrygenta również brawo, brawo, brawo!
Ty piana.
Dziękuję wam bardzo, wracajcie na miejsca. Brawa dla orkiestry.
Kontrasjonista. Pięknie dziękujemy za piękny występ. Iwan! Brawo!
Człowiek guma.
Proszę Państwa, drogie dzieci, a teraz na cyrkowej arenie pojawią się, zgadnijcie kto?
Nie, nieprawda to. Ja to nie wierzę.
Minion! Minionki się pojawią. Zapraszamy nasze minionki! Oto one! Witajcie! Nasze minionki przywitają się z dziećmi.
Daj, rękę.
Halo?
Przerwa piętnaście minut.
Z, z minionkiem dziesięć złotych zdjęcie kosztuje.
Drodzy Państwo, pozostałych Państwa zapraszamy
Zapłacisz?
dziesięć złotych?
równie serdecznie do
Może ktoś z tobą zrobi za dwieście, to
Krzysztof.
odwiedzenia naszych
będziemy mieli na
Krzysztof.
stoisk.
zdjęcia.
Co?
Zapraszamy e, również do,
Może ktoś z tobą zrobi za dwieście złotych, to...
Krzysztof.
do stoiska e, z watą.
Przecież dyrektor powiedział, że za darmo może.
Oto Maria Butrym, Iwan, nasz wspaniały Roberto, ekwilibrista i Robcio
Krzysiek, gdzie ty się patrzysz?
No.
Nie patrz się tam, ja wiem, gdzie ty
i
A ty co?
patrzysz.
Niko dyrygent.
Nie patrzyłeś? Nie tańczyłeś?
Dziękujemy naszym kolegom z ekipy technicznej, panu Sławkowi i panu Bogusiowi również. Tobie też, kochany. A program na zaszczyt prowadzi dla Państwa Wiesław Jaśkowski-Habis. Pięknie dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękujemy Państwu za brawa, za uśmiechy, za oklaski. No i cóż, żegnamy się z Państwem do następnego razu pod namiotem cyrku Astoria z nowym programem. Do zobaczenia, żegnajcie.
Do zobaczenia. Weź tylko będziesz, ale tylko to będziesz myśleć.
Zakochany w jednej kobiecie, wiesz o tym.
No gdzie ten rękaw, gdzie ten rękaw się <laughs> Może, może angaż dostanie do cyrku.
Wiesz, Adaśko, będziesz
Tak dobrze wystąpił, to może być.
Może być.
Będzie rozkręcał zabawę, imprezy będzie rozkręcać.
jak pociupcia, jak pociupcieć.
<laughs> O!
<laughs> A ten już tylko jedno w głowie.
<laughs>
Tobie, bo ciebie wybrał.
No mnie wybrał.
No wybrał, bo widział, że dobry jest do rozkręcania imprezy, no.
Dokładnie, a imprezkę rozkręcić to można dwa razy.
No. Rozkręcił imprezę jak trzeba.
No.
No.
Zdjęcie.
Ale tylko, że peruku dostałeś inną, ni tego, nie śpiewałeś.
Ja nie śpiewałem, ja na bębnach grałem.
Nie, on tak, dobry zrobił show.
Co dobry zrobiłeś.
Z dziewczynami potańczyłem przy okazji.
O, dokładnie.
I do klubu nie trzeba iść, a można potańczyć z ładną kobietą. A ja nawet ze dwoma tańczyłem.
Ty tańczyć umiesz?
A widzisz, jest tutaj.
Krzysztof, zapraszamy do zdjęcia! Chodźcie! Jest znowu, znowu.
Poczekaj. Czekaj, bo musimy z okiem przejść. Idź tędy okiem.
Zapraszam. Jak się ustawimy? Krzysztof do przodu jakoś ten, dziewczyny tam z boku.
O!
Krzysiek to dziewczyny niech obejmie, bo on lubi ładne kobiety.
Chodź też do przodu, gdzieś tutaj staniemy.
Ja to ja, ale ty to jeszcze lepiej lubisz.
No. Chodźcie sobie zdjęcie zrobimy pamiątkowe. Chodźcie, jakoś tak się w kupie ustawimy. Wszyscy? Ostaniemy jeden przy drugim jakoś ten. No, zrobimy fajną pamiątkę. Jest?
To znaczy ja film nagrywam, słuchajcie.
A pan film nagrywa.
No.
No to ja zrobię.
Tak, żeby było na stronę czy coś tam.
No uwaga! A ty nie? Come on! Daj szybko.
No.
Daj szybko.
A to twój syn?
Nie, nie. Iwana.
Aha.
I Marii.
Marii, Iwan nie, nie, nie wie.
A, Iwan jeszcze nic nie wie. O! O, super! Fajnie. Do każdy po trzydzieści złotych za zdjęcie wraca.
Płacimy.
Chodź, Krzysztof, musimy sobie zdjęcie zrobić, muszę mieć normalnie pamiątkę. Super, Krzysztof. Chodź, Krzysztof, sobie jeszcze coś wybierzecie. Zapraszam. Dziękujemy wam wszystkim za zdjęcie. Chodź, Krzysztof, pomalutku, ostrożnie. Dziękujemy wam.
Jak się przedstawienie podoba?
Powiem bardzo dobrze, ale tutaj jeden pan musi schudnąć.
Bardzo pięknie, bardzo ładnie. <laughs> A tu w ogóle mamy pana dyrektora, właściciela.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Zaprosił pana Krzysztofa, dziękujemy bardzo za zaproszenie. Loża honorowa, najlepsze miejsca, popcorn, napoje.
Ale ja powiem, o ten pan dyrektor musi schudnąć.
A ty, Krzysiek, to ile ważysz, się przyznaj?
A ty ile ważysz?
Ja stówę, a ty sto dwadzieścia.
Nie kłam lepiej Rafale.
Ja zawsze, ja zawsze, panie Krzysztofie, pamiętam, jak pan opowiadał, że kto nie ma brzucha,
Ja nie kłamię.
Ten słabo.
śpi. <laughs>
<laughs>
Ale zdrówko dopisuje, cieszę się, że pan przyszedł, odwiedził nas.
Dobra, idziemy robić zdjęcie
Idziemy robić zdjęcie z
Z
z
minionkiem.
minionkami?
Zapraszam.
Ale naprawdę, chodź, chodź Krzysiek, ty masz specjalne ten.
Tylko pójdźmy od zaplecza, panie Krzysztofie. Chodźmy od zaplecza. Od kulis zobaczmy, jak to wygląda.
Zobaczysz cyrk od kulis.
To weźmie pan Krzyśka, a ja sobie ten zapalę, dobra?
Zapraszamy serdecznie, pomalutku. Ja wezmę, a pan sobie zapali, a my pójdziemy, panie Krzysztofie, pomalutku.
No.
Jak się pan czuje ogólnie?
O, róż.
Zależy od dnia.
Tak.
Ale dzisiaj naprawdę radość mu sprawiłeś, wiesz, tymi zaproszeniami, bo wesoły jest taki zadowolony, no.
Tak? O, cieszę się. Lubię, jak pan jest zadowolony.
I ty. No.
Żeby pana ludzie nie denerwowali, że normalnie.
O nie, to dzisiaj jest gościem honorowym.
Super.
Tutaj, dobra.
Tak. Dla mnie to zaszczyt.
O, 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 o.
O, ja pozwolę sobie otworzyć. O, tak, panie Krzysztofie. O, to są nasze kulisy. Idziemy dalej.
O, bardzo ładne.
Kulisy sławy.
Tak, tutaj wszyscy się przygotowują artyści do występu.
Hmm.
Czekamy, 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 bo jest zdjęcie, sekundkę.
Poczekamy chwilę.
O. Idziemy tutaj. Panie Krzysztofie, łapiemy te miniony.
<laughs>
Co się to może robić?
To poczekaj, poczekaj. Będzie na pamiątkę.
Panie Krzysztofie?
<laughs>
O.
Tego, tego minionka trochę tam wykrzywił. <laughs> O, uśmiechnięty.
Uśmiechnięte minionki, Krzysztof uśmiechnięty.
Teraz uśmiechnięty.
Można zrobić.
Super.
Minionko! Minionko! Jak tam, jak tam?
<laughs>
Jak żyjecie?
Dobra, już puszczaj minionki. Może z dzieciakami muszą zrobić.
Chodź, Krzysztof, jeszcze po poglądamy.
<laughs> Następnymi.
Zapraszam, poznasz nasze gwiazdy. To jest nasz pan konferencjer, pan Wiesław Jeszkowski,
Dzień dobry.
Bardzo mi miło, bardzo mi miło.
który prowadzi dla nas program.
Też.
Zaszczyt, bardzo mi miło. Witamy Panią. Witamy Pana.
A gdzie dziewczyny uciekli?
Dziewczyny szykują się do programu.
Przebierają się.
Przebierają się.
Tak, tak, inne kostiumy.
A, do przebieralni chciałby iść.
Dzień dobry.
To nasza pani Galina, która robi numery na powietrzne u nas.
Mhm. Mhm.
Alina?
Trapez, jak i linę.
Galina, a skąd jesteś? Z Rosji. Z Rosji, tak? Ja wasz język понимаю. Спасибо. Что будешь делать?
Prekrasna była, хорошо.
Ага.
Tutaj jest nasz Ewaryst, który robi balans ze szkłem i konferencjuje. Balans ze szkłem prowadzi, kapelusze robi.
Dzień dobry, witam. Dzień dobry, dzień dobry. To, co pan robił dzisiaj, to ja powiem tak, ze szkłem
Krzysiek mówił, że na klej. A ja mu nie wierzę, że to tak można.
nie wierzę w to, że, że na magnecie kieliszki stawię.
Na magnesie szkło nie działa.
No i dla cyrku wszystko możliwe.
<laughs>
Nie, nie, absolutnie to nie jest klejone.
To jest wszystko umiejętność.
To jest jedyny e,
Wiesz.
Nie, nie są klejone, nie, nie używam
człowiek, o jedyny artysta w Polsce, który
Tak.
kleju, nie.
Trening równowagi pewnie.
nie robi plastikiem, tylko prawdziwym szkłem.
Gratuluję.
No.
No dziękuję, miłe to jest, bardzo dziękuję.
Tak. Idziemy dalej, panie Krzysztofie. Miniony niech się przebierają. Ja tu panu pomogę, bo tutaj jest troszeczkę tak...
Mm. Dobra.
O, o, proszę. Uwaga na linkę. Krzysiu. O, cieszę się, fajnie się nam przyjdzie. To nasz reklamowy, Jarek.
Człowiek guma?
Nie.
Nie.
Człowiek guma to y, kuzyn.
Iwan, tak.
Jarek.
A, to tak ro rodzinna.
Tak. To wszyscy, jak widzicie, mieszkają u nas w takich y,
Tak.
Szanowni Państwo, zapraszamy serdecznie
przyczepach kempingowych.
Mhm.
Państwa na cyrku popiękny
Jeździmy, przemieszczamy się z miasta do miasta.
Aha.
spacer, typowy.
Staramy się troszkę stać dłużej, tak jak u was w Białymstoku, żeby więcej ludzi mogło
Polecamy napoje, słodycze,
Mhm.
y, z tego wszystkiego skorzystać.
pamiątki, kolorowe baloniki również.
Bo nie każdy ma czas, jeden pracuje, drugi
No
To jest
ma
tak.
specjalnie zapraszamy.
wolne, jednemu w weekend pracuje, drugiemu w tygodniu. Panie Krzysztofie,
Jeden, jednemu pasuje w weekend.
Dużo
ja wezmę pana pod rękę, ale pójśmy tutaj przy tych klokach jakby, o, bardzo dobrze.
Tak.
wolności.
O, jednemu pasuje przyjść w tygodniu, drugiemu pasuje przyjść w weekend.
W weekend tak.
Tak. Tak.
My się śmiejemy, że jest coś dla dzieci i jest coś dla rodziców.
Tak, i dla dorosłych.
I dla dorosłych są różne fajne rzeczy do zobaczenia.
Tak.
A. Tak jest.
Ważne, że Krzysztof zadowolony. Program się podoba. Za chwilę się mocno tak program zacznie.
O to bardzo.
Będzie e, robił Robert wałki.
Mhm. Mhm.
Jedyny w Polsce został artysta, który robi wałki.
Można powiedzieć, że Krzysztof w tej samej branży robi, w branży rozrywkowej.
Tak jest.
Szanowni Państwo, ponieważ przerwa dobiega już do końca,
Ma panie Krzysztofie, to stąd blisko ma, prawda?
A jak?
Nie, on,
Mój ulubiony Zodiak.
zapraszamy
on nie.
No, przywieźliśmy, ale bliziutko mamy.
Państwa do
No.
Oczywiście, z kilkaset metrów dosłownie,
zajmowania swoich miejsc siedzących.
No.
nie?
Za
Także tak.
Mój ulubiony Zodiak.
chwileczkę zaprosimy Państwa do obejrzenia
No. Sklep Zodiak, tak. No. Bar Zodiak.
Tak.
drugiej części naszego programu.
Bar Zodiak. Lubię zjeść sobie.
Jednocześnie informujemy, że nasze stoisko w Diany jest czynne przez cały czas trwania naszego
Jak coś, panie Krzysztofie, czy do picia, czy coś zjeść, mówić, nie krępować się.
Mhm.
programu, a więc serdecznie Państwa zapraszamy.
Czy na czosy by pan chciał z sosem serowym na gorąco, czy coś. Także nie ma problemu.
Stała cena za wszystko.
Teraz zobaczymy się. Mm, teraz spróbuj. Tylko troszeczkę. Czujesz takie ten, chrupiące?
Można te patyczki, te kubki?
Je...
Kolorowe? Jasne.
No.
A, bo to kukurydziane chyba jego ulubione.
Proszę, panie Krzysztofie.
Dziękuję. O, siadaj, Rafał.
No.